Wolałbym się w tym stanie w ogóle nie pokazywać, ale wiem, że jest jeszcze wielu ludzi, którzy dosłownie mają w nosie to, co z nami może się wydarzyć. Też myślałem, że przejdę to wszystko spacerkiem, ale po dziesięciu dniach chorowania w domu musiałem się znaleźć tutaj. Bardzo przepraszam wszystkich, z którymi mieliśmy się spotkać na koncertach, ale to przecież wszystko wróci. Bądźcie zdrowi i trzymajcie się, bardzo proszę, zasad bezpieczeństwa i higieny. Bardzo też dziękuję wszystkim, którzy naprawdę z pasją i za zaangażowaniem się mną tutaj zajmują. Dziękuję. Zdrowia.
Kochani, kochani, wiecie, wiecie, tak było tak, że naprzód Ozarowski przyniósł litra. <laughs> Tego litra roz... Rozpilimy, kurwa, tego litra we dwóch. Zapomnieli bez zagrychy wypili.
Ale jeden nie pił.
A nie, jeden nie pił, bo myśmy, kurwa, nie chcieli dać. Ale piliśmy tego litra, a jak myśmy i tego litra pili, to, to przyszedł kolega jeszcze, przyniósł pół litra, pół litra, ja poszedłem do kibla i wypiłem sam, kurwa, ta litra, a ja kurwa, przyszedł litra ma. Ludzie! Ludzie, ile można, kurwa, pić? A my przecież że mój tak, a jak ty chujowo wyglądasz, zagrasz chorego, a ja nie, nie chcę, ja, ja, zaraz, ile, ile, powiesz tak, kochani, kochani, ja przepraszam, że nie ma żywca, ja... A potem przyszedł jeszcze i przyniósł Andrzej, Adam przyszedł, nalewkę przyniósł i mi tam opali. A on Osorowski oszukał nas, on pierdolił kilo boczku i on mógł sobie pić. A trzeba zachować higienę. I mówię wyraźnie, higienę trzeba zachować. Się pije, kurwa, litra dziennie najwyżej, kurwa. Ja się chcę ruchać. <laughs> Się ruszać. Wszystko mam w głowie.
Angażowaniem się mną tutaj zajmują. Dziękuję. Zdrowia.